Nowy kanał. No, e, dzisiaj to jest drugie podejście do mm, tego, do tego filmu, ponieważ tutaj <laughs> się nie udało audio, ale teraz wiem, więc no. I tak, y, to jest kanał gamingowy, mamy nieoficjalną ekipę sportową. Zresztą to wszystko możecie przeczytać w opisie kanału. Y, dalej. Ja jestem Dawid. Y, mogę pokazać imię? No dobra, nie dostałem odpowiedzi, to na razie nie. Ej, mogę y, mikro, znaczy nie mikro, <laughs> tylko twoje imię powiedzieć, bo ja swoje powiedziałem. No to to jest Adi yy, i tak. No i no jeszcze jest Dominik, a on na pewno może swoje imię pokazywać, bo ma drugi kanał, ale na razie nie będziemy tego kanału sponsorować, ponieważ jeszcze go, jeszcze... Ja już na, na dzień dobry mam ocean. Jak ona jest głupia. Dobra, yy, to tak. Aha, powaliła mnie. No i będziemy tu nagrywać różne gierki z, z bardzo wielu mm, platform. Drodżega. No, z bardzo wielu platform. I w sumie, w, w sumie tylko tyle. Brr, no i, no i w sumie tyle powinniście wiedzieć o tym kanale. I tak, możecie tak obserwować tą grę i nas słuchać, albo po prostu nas słuchać. To mała waży tonę. Właśnie nie wiem. Jeszcze Auga trzyma. A Aug też jest ciężki jako broń. Nie lubię tych kamer. Yy, tak. No i w sumie oddaję głos Adrianowi, on wam powie więcej. No w sumie tylko sobie pokaż to. A więc tak, to ja bardzo chętnie... Dobra, dawaj tak. Ja sobie też zaplikuję.
Dobra, i nasz kanał będzie opierał się w sumie na jednej małej zasadzie, a mianowicie tym, że <laughs> no, będziemy mieli yy, tego, będziemy mieli czasami jakieś challenge, albo będziemy też yy, czasami nagrywać yy, filmy z gier i tak dalej, takich normalnych, casualowych. No to teraz rzeczywiście oddam tobie głos, bo trochę przerwałem, bo przestałeś gadać. Ale nie gadaj o grze, tylko o kanale może. O grze teraz nie będziemy gadać. Bardzo nieoficjalną, bo założoną trzy lata temu. Więc no jednak trochę to nieoficjalne. No nie wiem. Musiał za to zginąć. Moim zdaniem gramy, no, prawie że profesjonalnie. Prawie. No rzeczywiście. Jakiś kitek. No. Jeszcze drugi. Ej, ale gość miał rakietnicę, to poczekaj. Dobra, e, dobra, to tak. Rakietnica jest w mojej łapie. No mam. Czy ja wystrzelę flarę w powietrze? Zobaczymy. Zaznaczyło mi wszystkich typów w tym momencie. Patrz, ładna flarka. Dobra, dziękuję. Aż jeden H P straciłem. Kurde, i mam tego baga, że plecak jest pełen. Co mam zrobić? Poczekaj, wyrzuć jeszcze raz beczkę. Plecak jest pełen. Nie? Nie miałem w nim żadnego... Co jest z tą beczką? Ona się...
Ej, daj, daj, daj teraz
Ej, to wyrzuć tą beczkę. Mogę. Czyli jak masz innego kewa, to się nie baguje. Okej. No a niech się zregeneruje jeszcze pięć sekund. To już wejdę na helikopter. Się śmiesznie fiksują. Dobra, to wy obserwujcie gierkę, a Adi niech coś gada. No. Masz średnie ammo. Poza tym jeszcze tu drop jest. No, no tak gramy tak prawie, że dobrze. Prawie, że. A co to? Bardzo dziękuję. Halo. Halo, wyrzuciłeś mnie. Co jest? E, dobra, czekaj. E, e, dobra, jestem. E, to tak. Nie chcę, żeby ten kanał był jakoś super cringe'owy. Prawda, nie chcę. To pokażcie typów. Pokażcie typów. Nie ma typów? Nie ma. Dobra, to tak. To ja bym zrobił mniej więcej taki układ. My nie, my nie będziemy gadać i skupimy się na grze, a wy obserwujcie nasze umiejętności grania w to coś. No. Wpuść mnie tam. Ło. Dobra, no. E, ciebie nie słychać. No, ledwo cię słychać. Mikrofon musisz podgłośnić ewidentnie. No, to dalej cię jakoś nie bardzo słychać. O, lepiej, lepiej. Co, ja, co moja postać ma z wchodzeniem na helikopter? Naprawdę. Bardzo. No, do strefy.
Nie wiem ile z... Nie wiem ile zostało czasu jeszcze nagrywania, bo ustawiłem na pół godziny, więc materiał tyle będzie trwać, bo będę nagrywać do końca. Od razu podpalimy. Ej, ale gościowi w ogóle nie schodzi przebranie, pomimo że oberwał. Ej, bo gościowi przebranie nie schodzi. Pomimo że oberwał. Chyba rzeczywiście już były te skiny henchmanów w Fortnite. Chyba że to jest jakiś tajemniczy przedmiot. No oczywiście, musiał dobić, musiał. Nie wiem, co by mu się stało, nie? Jakby nie dobił chociaż raz. Dobra, jeszcze... Ale nie, my lecieliśmy na Fortylę, a teraz musimy się na nią wracać, nie? Tego nie wiem. Nie mam wizualizacji, jak oglądam. Więc... On teraz się będzie leczyć, ale... Wymarnowałeś mu nieźle leczenie, bo ma resztkę H P. Uważaj, bo może być za... Może być za tobą. Dobra. Dobra, uciekaj od razu. Czy tu mnie zrespić gdzieś? Pewnie nie wiem. Leci za tobą oczywiście. <laughs> Jaki perfect timing z typem. cztery H P, cztery H P. Aha. Dobra. O. No. Tam. Do widzenia, do widzenia.